Cześć wszystkim, z tej strony Mike, witam w kolejnym odcinku z serii Uwaga Krypto. Moi, właściwie nie moim gościem, współprowadzącym dzisiaj jest Kamil z Encyklopedii Kryptowalut.
Witam ponownie na kanale u Majka, cześć wszystkim.
Cześć, dawno nas nie było, chyba ze dwa miesiące, jak nie lepiej.
No, będzie już taka przerwa.
Tak, tak, dokładnie, więc tym razem zajmujemy się tematem, który jest ostatnimi czasy bardzo gorący, narosło wokół niego pełno mitów różnych i opowieści, bajek i tak dalej, czyli komputery kwantowe. Oczywiście nie będziemy Wam opowiadać całej fizyki kwantowej, na pewno trzeba będzie poruszyć pewne podstawy. No i pod kątem oczywiście kryptowalut, kryptografii, kopania kryptowalut, bo to też jest ciekawe.
Mhm.
No, także podzieliliśmy siebie na dwie, na dwie, jak to się mówi, na dwie części. Jako profesor Satoszow ja będę wykładał część teoretyczną, <laughs> a Kamil, ja powinienem, wiesz co, może ubrać ten mój biały fartuch, <laughs> jak rozmawiamy, tak, jak rozmawiam, tak, jak rozmawiałem z tego, z tego laboratorium, tak, a z kolei ty weźmiesz część praktyczną.
Fartuch, tak. <laughs> Z tyłu laboratorium.
Słuchajcie, no, fizyka kwantowa jest tematem dosyć, który powstał już dawno, dawno temu, to nie jest żadna nowość, ale i tak mam wrażenie, że większość osób w ogóle nie rozumie fizyki kwantowej, na czym to wszystko polega.
Mhm. No mało kto się też tym tematem interesuje, bo jak słyszy jakieś kwanty i tak dalej i, i że to jest całkowicie inne, inna sprawa niż znają z jakby rozwiązań teoretycznych teraz, no to ludzie nawet się nie starają zainteresować tym tematem.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Ja dzisiaj oglądając jeszcze, rekując się do tego kwestii, do tej kwestii, widziałem taką bardzo fajną animację. Był sobie elektron i stał sobie Gandalf i była taka zapara you shall not pass, a, a elektron na to quantum physics i pciu, teleportował się na drugą stronę. E, dokładnie, przeniknął go i trzeba, już pomijając kwant, czyli najmniejsza porcja energii, którą może posiadać dany czy foton, czy elektron.
I myknął go.
Generalnie w fizyce kwantowej chodzi o to, że w fizyce tradycyjnej rządzą się innym, inne prawa, a w fizyce jak schodzimy na poziom kwantowy, dzieją się cudawianki, rzeczy, które teoretycznie dziać się nie powinny. I, tak, i nawet fizycy głupie, głupieją, ale jeżeli porównamy to do tradycyjnych komputerów, to w tradycyjnych komputerach poruszamy się na tranzystorach, tak?
Dokładnie.
E, może nie będziemy tłumaczyć, co to jest tranzystor, ale powie...
Tranzystory składają się z bramek logicznych, które mogą mieć dwa stany, albo zero, albo jeden po prostu, czyli włączony prąd albo wyłączony prąd.
Tak, dokładnie, tak. Tak, dokładnie. I teraz... Dokładnie. Tranzystor albo przepuszcza prąd, albo nie przepuszcza. Oczywiście jest coś takiego jak napięcie przebicia tranzystora i tak dalej. W kwantach, kwanty jest o tyle ciekawe, że tak jak schodzimy teraz, bo mamy wszyscy, wiecie, czternaście nanometrów, siedem nanometrów, mówią o pięciu nanometrach, dochodzimy do fizycznej bariery, gdzie niestety, ale ten elektron nie będzie już płynął przewodnikiem, tylko może właśnie zaczyna się problem tunelowania kwantowego, czyli przeskakiwania elektronów i omijania tranzystorów.
Mhm.
No a
No i problem tutaj jest, jak, jak mogę się wtrącić, taki, że po prostu bramki mogą zacząć się zachowywać nielogicznie i nie będziemy byli w pełni wiedzieć, jaki wynik będzie z, z wyniku tej bramki po prostu, bo elektron może no, źle przeskoczyć i tak naprawdę dostaniemy jakiś całkowicie nienormalny wynik, który, który sobie zakładaliśmy wcześniej.
tak. Oczywiście, ja nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że te nanometry, siedem nanometrów to jest zdecydowanie mniej niż na przykład wielkość wirusów. To, to już schodzimy do takiego poziomu, czyli tej nanotechnologii, więc tradycyjne komputery, no próby są obchodzenia tego w różny sposób w postaci, nie wiem, stosowania fotonów zamiast elektronów i tak dalej, i tak dalej, ale w to nie będziemy wnikać. No ale wymyślono, że może wykorzystamy ten świat kwantowy, ten świat kwantowy do budowy komputerów, żeby zrobić. I teraz tak, chodzi o to, że chodzi o to, że powstały tak zwane, tak jak w tradycyjnych informacjach mamy bity, to tutaj powstały kubity. Bierze się, tutaj muszę się zaczerpnąć do, do notatek swoich, tak, kubitowy, tak, quantum bit od słowa quantum bit dokładnie, kubity do, można powiedzieć, jednostki informacji możemy różne rzeczy wykorzystywać, mogą być to fotony, mogą być to elektrony, mogą być to nawet nukleony same.
Quantum bit.
Na czym to polega? Polega to mniej więcej to na tym, że jeżeli weźmiemy sobie, mamy taką charakterystykę każdego, każdej cząstki elementarnej jak spin. Nie, po, po, odsyłam do, fizy-, do fizyki szkoły średniej. I teraz tak, jeżeli dana cząstka jest w polu magnetycznym, to ona się ustawia zgodnie z tym polem magnetycznym. I wtedy przyjmujemy, że taki, taka cząstka ma wartość zero. Ale pamiętajcie o tym, że tą cząstkę można też przy wykorzystaniu energii ustawić odwrotnie, czyli prostopadle sto osiemdziesiąt, przepraszam, nie prostopadle, sto osiemdziesiąt stopni, mamy wartość jeden. Oczywiście trzeba mieć też świadomość, że ta cząstka może stać w dowolnej pozycji. To ktoś, wiesz co, dzisiaj właśnie na filmie widziałem, jak to wytłumaczyć. Jak weźmiemy sobie kompas i zbijemy w nim szkiełko, to on ustawi się w naturalnej pozycji, tak jak linię po, na ziemi, tak? Ale jak weźmiemy palec i go przekrzywimy, to on zajmie pozycję, można e, przeciwną. Oczywiście trzeba mieć też świadomość, jeżeli ustawimy go idealnie, to on zostanie w tej pozycji. To jest, to jest też fajna, ciekawa, <laughs> ciekawa cecha. Jak go dosłownie idealnie ustawimy tak, żeby równoważyły się siły, to wtedy on będzie, on będzie idealnie. No i teraz e, kwanty, czy właściwie cząstki w fizyce kwantowej mają bardzo jedną ciekawą cechę, co jest niepojęte. Science fiction, Star Trek, a mianowicie następuje takie zjawisko jak splątanie. <laughs> To znaczy, że można splątać ze sobą cząstki i jedna i druga będzie się, zadziałanie na jedną spowoduje, że druga cząstka zachowa się dokładnie tak samo, Nie, i co ciekawe, na dowolną odległość to działa. <laughs> Czyli, czyli to jest, to jest największy kosmos tej fizyki kwantowej i to jest najbar- chyba jedno z najtrudniejsze do zrozumienia e, ludziom.
Tak, tutaj takie, takie przykłady są podawane po prostu dwóch jednakowych rzeczy w dwóch różnych miejscach po prostu, że człowiek, człowiek czy tam, nie wiem, stół może być w dwóch różnych miejscach na świecie z taką samą jakby gęstością materiału, ze wszystkim po prostu, z takim samym bytem.
E, tak, tak, dokładnie.
Możemy mieć do czynienia w dwóch różnych miejscach na Ziemi.
Oczywiście. No i teraz trzeba mieć świadomość jeszcze jedną rzecz, że w przypadku jednostek, w przypadku fizyki kwantowej i cząstek elementarnych występuje zjawisko superpozycji. To znaczy, musimy mieć świadomość, że nasza obserwacja powoduje ustalenie stanu. Ta cząstka może być w dowolnej, ma wszyscy, tak jakby okreś- posiada jednocześnie wszystkie możliwe wartości do momentu, kiedy dokonamy obserwacji. To obserwacja powoduje, czy, czy jest zero, czy jest jeden, tak? W tej, do momentu obserwacji te cząstki, te cząstki występują w superpozycji i właśnie działają na tej zasadzie, powstały bramki kwantowe, czyli coś, jeżeli mamy bramki logiczne, które działały w tradycyjnych komputerach, to mamy coś takiego jak bramki kwantowe i co ciekawe, to jest jedna z, to mam zapisane, że superpozycja przechodzi w superpozycję. <laughs> To jest tak.
Science fiction.
Tak, tak. Określenie tak. Określenie wartości następuje w momencie, określenie wartości, bo następuje w momencie, kiedy, kiedy dokonujemy obserwacji. Wtedy wiemy, czy jest zero, czy jest jeden. No ale gdzie jest siła kwantowa? Bo w tradycyjnym systemie bitowym, jeżeli mamy jeden bit, to możemy dwie wartości przechowywać, jeżeli mamy dwa bity, to cztery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W przypadku e, fizyki kwantowej, czy właściwie komputerów kwantowych, to jest wzór dwa do potęgi n-tej, czyli rośnie to wykładniczo. Więc generalnie, jeżeli stworzylibyśmy komputer, który ma trzysta kubitów, to on, o ile się nie mylę, trzy, dwa do potęgi trzysetnej to jest chyba wartość wszystkich atomów we wszechświecie, czy, czy coś takiego, o ile dobrze pamiętam. Więc komputer posiadający trzysta kubitów mógłby, mógłby takie rzeczy, takie rzeczy robić. No ale trzeba teraz się zastanowić, czy właśnie przechodząc do, bo tu już tu tobie oddaję głos, no bo już komputery kwantowe teoretycznie są, tak? E, już działają.
Tak, no,
Ktoś tam coś tam ma, ale na razie chyba jeszcze daleka droga.
no ostatnio mieliśmy właśnie najgłośniejszy chyba artykuł, że Google stworzyło swój pierwszy komputer kwantowy. W kuluarach, w kuluarach mówiło się o siedemdziesięciu kilku kubitach, oficjalnie podana informacja to są pięćdziesiąt trzy kubity lub pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy chyba kubity.
pięćdziesiąt trzy, tak, ja też słyszałem o pięćdziesięciu trzech.
Tak, pięćdziesiąt trzy kubity. No i Google wykonało tutaj operację na znajdywaniu liczby losowej w jakimś tam, w jakimś tam zadaniu matematycznym. No i chwalą się tym, że superkomputer obecnie robił to w dziesięć tysięcy lat, oni zeszli do trzech minut i dwudziestu sekund. Także widzimy tutaj zastosowanie tego przy jakichś tam rozwiązaniach matematycznych. Natomiast trzeba, trzeba sobie tutaj powiedzieć, że, że no komputery kwantowe, tak jak mówiłeś na wstępie, nie będą miały zastosowania do, do wszystkich obecnych rozwiązań, które, do których wykorzystujemy standardowe komputery, no ponieważ nie będą miały takich, przynajmniej w obecnych czasach, nie będą miały takich mocy, że tak powiem, sprawczych, ponieważ no, tymi qubitami jest też bardzo ciężko zarządzać tak fizycznie po prostu. No i, no i tutaj, żeby, żeby jakby to się przełożyło na rozwiązywanie obecnych problemów, no to jeszcze potrzebujemy wiele, wiele czasu, więc w tym momencie, no, jeżeli chodzi o takie faktyczne tworzenie komputerów kwantowych, no to jesteśmy, myślę, na początku tej drogi.
Oczywiście, ja tu nawet zapisałem sobie takie zdanie, nie są szybsze co do zasady, nadają się do zadań specjalnych, czyli są rozwiązania, w których komputery kwantowe będą wciągały nosem komputery tradycyjne, ale niestety jeżeli myślicie, że będzie Quake chodził szybciej, czy więcej klatek będzie w jakimś Battlefieldzie, to niestety muszę was zasmucić, do tego komputery kwantowe nie będą się nadawać.
Ja kiedyś czytałem o tym, że takie komputery kwantowe miałyby być wykorzystywane do wizualizacji tego, jak Ziemia wyglądała ileś miliardów lat temu. I to są potężne obliczenia, które trzeba wykonać, żeby to sobie zwizualizować na podstawie jakichś tam algorytmów i za ileś lat komputery kwantowe miałyby służyć na przykład do takich, do takich kwestii. W tym momencie będziemy wiedzieli, jakie tam złoża gdzieś w danym momencie są w jakimś tam krańcu świata i tak dalej, i tak dalej.
Z...
Tak naukowcy to kiedyś przedstawiali.
Tak. W tym filmie, który oglądałem dzisiaj, żeby się jeszcze doedukować, było jedno fajne stwierdzenie, które spowodowało, że się uśmiechnąłem. Komputery kwantowe najlepiej się nadają do symulacji zjawisk kwantowych. Z racji tego, że w tej chwili musimy używać do tego tradycyjnych superkomputerów, jest to cholernie e, mocożerne, a komputery kwantowe będą tak jakby symulować to, co się dzieje, tak? Nie trzeba będzie tworzyć dodatkowej jakiejś warstwy. Znalazłem jeszcze zastosowania takie jak między innymi bazy danych, e, bezpieczeństwo przede wszystkim właśnie różnego rodzaju I T, e, symulacje molekuł, różnego rodzaju białek, niebiałek, tego typu. To jest podobno super zastosowanie, bo trzeba powiedzieć sobie o jednej rzeczy.
Tak, też, też.
Komputer tradycyjny musi na zasadzie działa sekwencyjnie, tak? Jedno, drugie, trzecie, czwarte i tak dalej. Komputer kwantowy może wykonywać tak jakby, można powiedzieć, że ma wszystkie rozwiązania od razu i później tylko je sprawdza, tak?
Naraz, tak.
Czyli równolegle wykonuje ileś tam przez różne, różne sztuczki, bo to, to wiecie, to musicie uświadomić sobie, że zbudowanie takiego komputera kwantowego to nie jest taki prosty temat. To nie, to nie jest tak, że sobie w domu gdzieś tam, jak to się mówi, z młotkiem i z przecinakiem peceta kwantowego skręcicie.
Mhm.
Nie, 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 to tak nie działa.
Możesz podrzucić gdzieś zdjęcie tutaj takiego komputera.
Wiem, że na kanale TEDx, tam gdzie są takie różne wywiady, no to pokazywali działanie takiego komputera, z M I T chyba stworzyli i właśnie no to był cały pokój, ten komputer zajmował cały pokój naprawdę.
Tak, o właśnie. Tak, szczególnie, że e, oczywiście chodzi tam też o to, to są bardzo niskie temperatury, bo też wymagane jest, z tego co się orientuję, nadprzewodnictwo do, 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 do działania komputera kwantowego, e, pola magnetyczne, tak jak mówisz, to, to, to całe pokoje, tak jak kiedyś pierwsze komputery, nawet nie P C, tak, no bo P C-ty to, to komputery osobiste, pierwsze komputery, e, komputery jak wyglądały, tak, zajmowały potężne ilości, ciągnęły ogromne ilości prądu, e, także tutaj trzeba się, ale mieliśmy się zająć tematem pod kątem kryptografii, bo kryptografia, i tu mówimy szerzej, bo wszystkim w tej chwili, każdemu, który jest świat, w świecie kryptowalut, kryptografia kojarzy się z kryptowalutami, ale trzeba mieć świadomość, że kryptografia zabezpiecza także tradycyjny system bankowy, tak? I tradycyjny system bankowy, tak.
Cały system bankowy, wszystkie I T, wszystkie sprawy zbrojeniowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest oparte na standardowej kryptografii, jaką znamy od kilkudziesięciu lat dobrych. No i tak naprawdę, jeżeli komputery kwantowe miałyby zagrozić obecnej kryptografii, to myślę, że Bitcoin, Ethereum i inne kryptowaluty byłyby daleko, daleko w kolejce do próby gdzieś złamania tutaj i dostania się do bitcoinów niż, niż na przykład złamanie jakichś tam haseł w, w rządach, w zbrojeniowni i tak dalej, i tak dalej, czy w tradycyjnych bankach, gdzie tych pieniędzy na pewno jest przechowywanych więcej niż, niż wartością jest cały bitcoin i inne kryptowaluty. Także tutaj na pewno byśmy o tym usłyszeli, myślę.
Oczywiście. Słuchajcie, lepiej by było atakować bank, który ma biliony dolarów, niż atakować rynek kryptowalut, który ma <laughs> kilkaset miliardów, tak, więc to, to jest to.
Kilkaset miliardów łącznie
Słuchajcie, bo wydaje, bo to się tak wydaje, że ta kryptografia teoretycznie, w teorii moglibyście próbować odwrócić, bo tu jest jedno najważniejsze niebezpieczeństwo i to nie dotyczy tylko bitcoina czy kryptowalut, ale generalnie wszystkiego. E, zamiana tak, e, z, przy użyciu waszego klucza publicznego e, stworzenie, od, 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 odtworzenie waszego klucza prywatnego, czyli dostęp do waszych danych.
całej kryptografii.
Czy to, tak jak mówisz, w systemie bankowym, czy gdziekolwiek indziej. Tylko że na tradycyjnym komputerze, no to zajmowałoby to jakieś tam miliony lat, tak? Bo komputer tradycyjny, czy nawet miliardy, tak?
Nawet miliardy, nawet miliardy lat.
Komputer tradycyjny liczy po kolei jeden, dwa, trzy i tak dalej. No bo to polega po prostu na tym, że szukacie hasza, tak? Na zasadzie jak, jak to się to... Komputer kwantowy, tak, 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 tak.
No i trzeba przeprowadzić miliony permutacji po prostu, żeby próbować odwrócić to.
Komputer kwantowy... Komputer kwantowy jest w stanie to zrobić. Oczywiście nie ten komputer, który my mamy, tylko komputer, który, który będzie gdzieś tam kiedyś może dostępny. Tylko jest jedno małe ale, o czym ja, o czym ja zawsze mówię, bo my teraz, jak mamy komputery kwantowe, to rozpatrujemy coś, co będzie za kilkadziesiąt lat.
Trzeba mieć świadomość tego, że tak jak powstają komputery kwantowe i wiemy, jakie zagrożenia powodują, to równolegle działają zespoły, które tworzą algorytmy, które się bronią przed komputerami kwantowymi.
Dokładnie.
To nie jest zagadnienie, które się pojawiło na zasadzie facet Elon Musk opublikował, że wynalazł komputer kwantowy, o którym nikt wcześniej nie słyszał i w ogóle nie wiedział, że coś takiego jest. Tak? I teraz musimy reagować na sytuację, na sytuację, która, która jest, można powiedzieć, już nagle nie wiadomo skąd. Fizyka kwantowa znana jest no, od, od, od czasów Einsteina, nawet dłużej, ja już nawet nie pamiętam, kto tam jest ojcem fizyki kwantowej.
Z- Zauważmy teraz, że nawet przed wynalezieniem tego komputera od Google i przed tą informacją podaną do mediów, wiele, ale to wiele kryptowalut już próbowało się gdzieś przed tymi komputerami kwantowymi bronić. No i chociażby jest tu przykład I O T, która wykorzystuje Tangle, a nie zwykły blockchain, ponieważ ten Tangle nie obsługuje tych krzywych eliptycznych, to są te standardowe takie kryptograficzne zagadki. No i I O T jest tak naprawdę według przynajmniej samych twórców, z tego jak ona jest stworzona, anty, anty, znaczy ma quantum resistance właśnie wbudowane. Mimblewimble, który też stosuje jakieś inne podpisy, które zabezpieczają tokeny, tak samo jest podobno quantum resistance już. Także, także wiele, wiele, wiele projektów, tak jak powiedziałeś, pracuje nad tym, aby się już przed tym zabezpieczać. Na przykład Ethereum tak samo. Także wszystkie te czołowe, czołowe kryptowaluty już o tym myślą i już działają w tej kwestii.
Tak, ja myślę, że tutaj jeszcze można wspomnieć też o takiej kryptowalucie jak Nexus, która generalnie z tego, co czytałem, to algorytmy z rodziny S H trzy, nie S H dwa, mhm. czy tylko S H trzy, one już rozważają, bo tam jest tysiąc dwudziestooczterobitowe albo nawet wyższe szyfrowanie i generalnie tam są już wprowadzone, bo, bo tak jak wam mówię, no ta fizyka istnieje od dawna, to nie jest nic nowego, ludzie o tym myślą. E, oczywiście, nawet biorąc pod uwagę, zakładajmy, komputer kwantowy jest, działa, no ale wyobraźcie teraz sobie sytuację, że macie portfel bitcoina i nie wykonaliście z niego żadnej transakcji. Nie wyszło nic z niego. Macie na nim swoje bitcoiny. Klucz publiczny tego bitcoina nie jest znany, więc wasz portfel jest bezpieczny. Dokonujecie transakcji i natychmiast resztę przelewacie znowu na nowy portfel, który, e, który jest e, znowu też, nie było z niego żadnego przelewu wychodzącego. To jest najprostsze zabezpieczenie.
To jest podstawa bezpieczeństwa właśnie, żeby każdy klucz publiczny używać tylko raz. Jeżeli faktycznie chcecie wykonywać z niego transakcje i tak dalej, jeżeli pokażecie światu ten klucz publiczny, to według standardowego nawet white paperu Bitcoina klucz taki powinien być wykorzystywany tylko raz i to w pełni te bitcoiny, które tam posiadaliście, powinny zostać przelane gdzieś na inny adres.
Oczywiście, zobaczcie, że nawet w tej chwili, e, nawet w tej chwili portfele Exodus między innymi, chyba Jaxx Liberty też, w momencie, kiedy dostajecie jakiekolwiek środki na swój portfel, to automatycznie generuje wam nowy adres.
Tak, z automatu.
To jest akurat nie do końca związane z tym, ale to jest bardziej związane z tym, żeby ludzie nie, nie widzieli, że jak ktoś na przykład, nie wiem, zbiera, żeby nie było w portfelu, że jeden adres i wszyscy wiedzą, ile wy macie i gdzie przesłaliście i w ogóle. To jest takie, to jest jak to się mówi, wy w portfelu macie jednego bitcoina, a w rzeczywistości on jest na pięćdziesięciu adresach, nie? Więc to
Dokładnie. Jeszcze taka jedna kwestia, którą musimy poruszyć, to ludzie bardzo się obawiają tego, że jeżeli już taki komputer kwantowy zostałby podpięty chociażby do sieci Bitcoin, no i miałby być kolejnym górnikiem, to, że nagle w ciągu jednego dnia wszystkie bitcoiny zostaną wydobyte. No to jest, to jest chyba też jeden z takich największych mitów. No a tak naprawdę nie jest tak, bo nawet jeżeli przyjdzie do sieci taka ogromna moc, to ta sieć się dostosuje.
tak.
Każda kryptowaluta ma algorytmy dostosowujące moc, e, która jest w danej sieci do po prostu algorytmu, no i ta moc się dostosuje. To, że praktycznie zapewne wszystkie bloki, które jakby będą potwierdzane, zostaną jakby te bitcoiny przelane na adres tego komputera kwantowego, powiedzmy tego górnika, no to będzie raczej prawdą, no bo będzie miał pewnie większą moc niż cała sieć. Natomiast to nie jest tak, że one wszystkie zostaną w ciągu trzech minut wydobyte i, i, i skończą się bitcoiny w sieci.
Zgadza się, to nie jest tak, to po pierwsze. Po drugie, po drugie jest też coś takiego, że no póki co Bitcoin jest ograniczony czasem propagacji internetu. Też kiedyś tam przecież chyba z Rafałem Kiełbusem rozmawialiśmy na temat, że jakby za szybko się bloki po-, pojawiały, to przecież ta sieć się musi aktualizować, te węzły sieci muszą być w konsensusie.
Mhm.
To też zajmuje ileś czasu. Ja myślę, że tutaj mogłoby dojść do powstania, sieć by się rozforkowała, gdyby taki komputer był.
Tak, tak, tak. I to nie wiem, czy nie przy każdym bloku się nawet tak działo w tym momencie.
Dokładnie, więc tutaj tego bym się nie obawiał. Kolejna sprawa to jest to, że no komputery, komputer kwantowy to nie jest super szybki kalkulator. To nie, to, to tak nie działa. To tak nie działa w tej chwili.
Mhm.
Oczywiście, tak jak mówię, chcieliśmy to Wam pobieżnie przedstawić, żeby nie robić całej teorii, bo tu można by było parę godzin gadać o samej teorii kwantów i dlaczego to tak i co. Generalnie zbudowanie właśnie, nie, dlaczego te komputery, dlaczego to, to nie jest tak jak w komputerach tradycyjnych, coraz więcej gigaherców, coraz więcej e, pamięci, coraz więcej, z racji tego, że budowanie struktury tych kubitów, które są ze sobą splątane, to nie jest prosty temat, to jest, to już jest bardzo zaawansowana fizyka, to nie jest tak prosto stworzyć, o tako, o, dzisiaj mam pięćdziesiąt trzy, jutro sto siedemdziesiąt sześć, a później dwieście, dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące. To jest, e, to jest bardzo skomplikowany proces, to tak jak wiecie, no, budowanie akceleratorów cząstek. To też nie jest tak, że jak dzisiaj zbudowaliśmy L H C, to jutro zbudujemy dwa razy większy. <laughs> To jest tak precyzyjna praca laboratoryjna, że nie da się tego co chwilę.
Mhm.
A za tym idzie oczywiście przede wszystkim koszty, tak? No bo to jest...
No zobaczcie, kto stworzył ten komputer. Google, no jedna chyba z największych, najbogatszych firm na świecie.
Tak.
Także jeżeli oni zbudowali komputer, który posiada tylko pięćdziesiąt trzy kubity, a jak tam, nie pamiętam, czy Rafał o tym też mówił kiedyś właśnie, ale czytałem w internecie, że Żeby właśnie podłączyć się w ogóle do algorytmów, to trzeba mieć tysiące, tysiące tych kubitów, no to myślę, że przed nami jeszcze naprawdę daleka, daleka droga w tym wszystkim.
Tak. Tak. Tak, zgadza się. Zgadza się na, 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 na swoim profilu na Twitterze Rafał pisał, że właśnie, żeby rozwalić algorytm R S A w ciągu tam, nie pamiętam, dwóch minut czy dwóch godzin, dwutysięcznego czterdziestoośmiobitowy, to komputer kwantowy musiałby mieć ileś tam tysięcy czy dziesiątek tysięcy kubitów, a w tej chwili, tak jak mówisz, komputer kwantowy od Google'a ma pięćdziesiąt trzy, więc, <laughs> więc, więc teoretycznie nie ma tu zagrożenia i nie ma się czego obawiać.
No, także...
Dlatego ja tak troszeczkę podchodzę sceptycznie, znaczy sceptycznie, z przymrużeniem oka do tych wszystkich projektów, które tutaj quantum resistant są i w ogóle to jest główny cel, tak, że ochron- oczywiście nie wiemy, jakie wynalazki powstaną w ciągu najbliższych pięciu, dziesięciu, piętnastu lat, ale raczej obstawiam, że komputery kwantowe to jest pieśń przyszłości, gdzieś tam powiedzmy jeszcze te dwadzieścia trzydzieści minimum.
Oczywiście, no nie wiemy, czy jakieś rządy nie pracują nad takimi komputerami, a zapewne pracują, bo, bo też mają fundusze na to i, i naukowców, żeby, żeby takimi sprawami się zajmować. Natomiast szkoda chyba, wydaje mi się, teraz pieniędzy w różnych projektach, które są przelewane właśnie na wyszukiwanie nowych algorytmów, zabezpieczeń przeciwko komputerom kwantowym, zamiast, zamiast te pieniądze spożytkować na rozszerzanie nowych funkcjonalności, na tworzenie nowych portfeli, integrację się z giełdami i tak dalej, no to niestety marnują tutaj kupę kasy na, na właśnie zajmowanie się sprawami, które, tak jak powiedziałeś, przez najbliższe kilkadziesiąt lat raczej nie powinny im stworzyć żadnego problemu.
Ja myślę, że komputery kwantowe posłużą przede wszystkim na początku, pewnie tak jak teraz służą, organizacjom non-profit, czyli projektom badawczym, tak jak właśnie ja obstawiam tutaj biologię i chemię, ewentualnie fizykę właśnie kwantową, badanie różnego rodzaju nowych materiałów, różnych symulacji przeprowadzanie, e, jakichś tam rzeczy i dodatkowo przede wszystkim właśnie różnego rodzaju testom, e, które uderzą, no nie wiem, wynalezienie lekarstwa na raka, chociaż zaraz powiedzą, że rak to grzyb i że można go wyleczyć tam wodą święconą czy czymś tam, no tak, lewą skrętną witaminą C z odrobiną, z odrobiną benzyny, ale, <laughs> ale generalnie chodzi o to, że można wynaleźć coś, co dużo więcej pieniędzy wam przyniesie, niż próba atakowania kryptowalut, których rynek jest warty dwieście <laughs> kilkadziesiąt miliardów dolarów, tak, no.
Mm. I lewoskrętną witaminę. Nam się wydaje to duża suma, w skali świata to jest naprawdę nic.
Ten. Tak, dokładnie, dokładnie. Biliony dolarów posiadają fundusze inwestycyjne. Pieniędzy na świecie jest chyba kilkadziesiąt trylionów z tego, co... co, co...
Oj, nawet, no, ja nie wiem, czy to nie jest jeszcze rząd więcej jeden, ale no.
Znaczy, ja mówię o fizycznej gotówce, a, a, a gdzieś tam tych różnych, tak, ile warta jest cała gospodarka i tak dalej, to, to jest oddzielny temat.
Aha, aha. W cyferkach na kontach.
Także, także słuchajcie, myślę, że co, można takie małe podsumowanie Nie ma się czego bać, <laughs> tak bym powiedział.
Tak, jeżeli Vitalik Buterin mówi, że nie ma czego się bać, Andreas Antonopoulos mówi, się, że nie ma czego się bać, także naprawdę sądzę, że nie ma co zaprzątać sobie w tym momencie głowy tym tematem i, i analizować w tym momencie projekty, wyszukiwać jakichś ciekawych, ciekawych projektów kryptowalut, a nie tutaj sprawdzać i bać się tego, czy, czy nagle nie stracimy swoich kryptowalut.
Słuchajcie, powiem wam tak. Dużo łatwiej będzie stworzyć algorytm, który będzie odporny na komputery kwantowe, niż zbudować taki komputer kwantowy, <laughs> więc, więc tutaj, chociaż wiesz co, widzę tutaj przyszłość ewentualnie, oczywiście nie wiadomo, czy my w ogóle będziemy się kiedyś tam tymi kryptowalutami jeszcze zajmować, jak będą takie te, ale na przykład z tego co wiem, algorytmy konsensusu z rodziny Proof of Stake mogą dzięki komputerom kwantowym zyskać nowe możliwości i, i dużo, dużo można powiedzieć, dużo lepsze, dużo lepsze jakieś tam właśnie działanie tych, tych, więc tutaj też jest plus tak jakby, nie?
Dokładnie. Mhm.
Tych wszystkich, ale...
Może i tutaj będą miały zastosowanie. Zobaczymy.
Ale Antminera Q dziewiętnaście nie oczekujcie za, <laughs> za szybko, także naprawdę możecie, możecie jeszcze inwestować w tradycyjne.
szesnaście eksahaszy.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie, także tu nie ma się co bawić. No i co, trzeba chyba powiedzieć, że oczywiście jak zwykle kolejny odcinek, kolejny odcinek na twoim kanale, jak to bywa. Postaramy się nie czekać dwa miesiące.
No, mam nadzieję, że uda się to jeszcze w tym roku zrobić, chociaż jeszcze jeden, może dwa.
Tak, dokładnie. Tak, słuchajcie, podsyłajcie pomysły, podsyłajcie, podsyłajcie pytania, które chcielibyście, tematy, które chcielibyście, żebyśmy się zajęli, bo to, po prawdę mówiąc, chyba największy problem mamy właśnie z wyborem tematów, nie?
Tak, tak. No, może was coś ciekawi, może boicie się o coś zapytać, macie niejasne informacje zdobyte w internecie. Śmiało piszcie, to postaramy się zwęszyć temat i, i wytłumaczyć to po swojemu jakoś w prostych, w prostych słowach.
Oczywiście, że tak. Dobra, słuchajcie, ja lecę na imprezę, a <laughs> jak coś, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku.
Na razie, cześć.